Hej, witamy was wszystkich w GameTrollTV. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w hotelu świeżo po Essen. Wyszliśmy dopiero co z targów i robimy dla was tego unboxa tej fajnej gry Adrenalina od Czech Games Edition.
Czyli mojego ulubionego wydawnictwa.
Jest tutaj ze mną Piotrek, o tutaj, gdzieś tu i gdzieś tam obok jest jeszcze ze mną Marek.
Pomachaj ludziom chociaż.
Ale fakt faktem jest taki, że jest już bliżej świąt, bo tak się umówiliśmy z bardzo sympatycznymi Czechami, że właśnie wtedy wrzucimy wam to, żeby zrobić trochę hype'u.
A dokładnie Czeszką.
O, Czeszką, bardzo fajną, sympatyczną.
Bardzo fajna, miła kobieta.
Dobra. Otwieramy, kurde, mamy ten szwajcarski scyzoryk, bo tak jeździmy przygotowani na targi.
Tak jest.
Kosę pod ręką mamy.
Do Niemiec.
Tak jest. W końcu to Niemcy.
Czyli otwieramy w Niemczech szwajcarskim scyzorykiem czeską grę.
Nomen omen, przed chwilą trzepała nas niemiecka policja, robili nam jakieś checkpointy pod hotelem, nie wiem.
Ale nie, słuchajcie, absolutnie poważnie.
Szukali broni.
Długa broń, policja. Tak się poczuliśmy jak Polacy w Niemczech.
Dobra, ale tyle tych historyjek naokoło. O, słuchajcie, akurat uleteczka z Essen, żeby nie było, że ściemniamy. O, proszę bardzo.
Tada.
Tak, jest coś fajnego.
Odrzucamy na bok. Co tam mamy dalej, Marek?
Dobra, po jednym komponencie, Marku.
A tutaj mam... O, ja dostałem reklamy. O, kicha.
Słabo, dostałeś. Ja dostałem <laughs> koszulki.
Ej, dają woreczki, dają woreczki.
Są jak najbardziej woreczki, absolutnie. Ale poczekaj, poczekaj, Karol, nic nie mów. Marek, jak wypraska.
No, jest dwustronna, co ciekawe, więc to się wszystko nie wysypie, ale zrobimy tutaj takie coś. Podejrzewam, że jak przekręcę to po otwarciu, uwaga. No nie, ono się wysypie, ale fajne, że jest zamykane, czyli możemy to sobie zamknąć na czas podróży, bach, i nam się nie będzie wysypywać. Okej, no daj plusa, nie jest złe.
Dobra, ty powiedziałeś, co to jest, co to wypraska?
Dobra, a teraz zobaczmy, co w tej wyprasce jest, bo to jest chyba najważniejsze, a mianowicie figureczki.
Co jest w środku?
I uwaga, robimy trochę zooma. O, proszę bardzo, mamy wrednego jaszczura.
Mamy jakąś kobietę z długimi włosami, wielką giwerą.
Laskę. No, a moim faworytem jest gościu, który wygląda jak Pacman, jest tak naprawdę robotem. Pac-Man, kurwa. Łap fokusa kamero.
<laughs> Jest jak najbardziej fokus na kamerze, świetnie. Dobra, a teraz ja mam taką dziwną panią różową, znowu z wielką giwerą.
A ja mam brzydkiego, szarego, kosmicznego, ale nie mogę powiedzieć, że to jest Marina, bo jakbym wtedy mówił, to bym nie mógł tak mówić, że to jest kosmiczny, więc to jest kosmiczny trooper, o!
Dobra, słuchajcie, poza tym mamy różnego standardowe elementy, czyli jakieś tam kosteczki, plus takie łezki, czyli coś niestandardowego, to są życia, które będziemy sobie zabierać.
Jak? Oni lubią te kwadraciki.
O Jezu, ale jak fajnie, to jest w końcu coś dla ludzi takich jak ja, którzy nie potrafią rozpakowywać folijek. Karty są w woreczku strunowym.
To często się zdarza, to nie jest nienormalne.
Pierwsze karty mamy mniej więcej takie.
I tutaj mamy broń,
Duże.
Broń, giwery,
najróżniejszego rodzaju broń, miotacze ognia, shotguny, rakietnice.
Dla niewiedzących gra jest takim quake'iem planszowym, czyli po prostu biegamy po planszy i napierdzielamy z wielkich giwer.
albo Overwatchem, albo coś takiego.
Tak. Na fali Overwatcha jak najbardziej gierka. Tutaj mamy różne jakieś teleporty, przyciąganie, power-upy i właśnie instrukcje.
A tutaj mamy spis, nie, to jest spis różnego rodzaju broni, jakbyśmy czegoś nie zrozumieli.
A broni.
Dalej mamy instrukcję.
O, instrukcja z wielkim QR kodem. Myślę, że instrukcja, jak to w stylu czeskim, jest napisana pewnie zabawnie, aczkolwiek jej nie czytaliśmy, bo tłumaczył ją nam również Czech.
Którego pozdrawiamy.
Tak jest.
<laughs> Biorąc pod uwagę, że rozdział nazywa się Shoot People, myślę, że nie będziemy zawiedzeni.
<laughs> Dokładnie, jest prosto.
Tak. Co mamy dalej?
Słuchajcie, co mamy dalej?
O, postacie.
<clears throat> Tutaj tak, to są nasze postacie, które no, będzie im ubywało żyć. No i punkty, które będziemy zdobywali właśnie za dobijanie różnych.
Victory pointy do wypstrykania właśnie za strzelanie ludzi.
Fajnie te panele ładne.
Tak jest, tutaj są różnego rodzaju kamyki, które będą nam potrzebne do przeładowywania broni i karty, żebyśmy mogli je sobie zdobyć.
Czyli zasoby.
Więcej postaci, więcej punktów.
Więcej postaci, więcej punktów.
O, a tutaj co to jest? Możecie powiedzieć, bo to jest ciekawe.
Po tej stronie? Nie, to są punkty.
Są po prostu
To są
A po drugiej stronie co?
punkty.
dalej punkty.
Nic nie ma?
Nie.
Oj, kicha.
Nie, to są punkty zwycięstwa.
Znowu kolejna postać i kolejne punkty.
O. Pac-Man marka.
<laughs> A to, słuchajcie, a to jest plansza, która da się ją zmontować na dwa sposoby. Chyba coś takiego, nie pamiętam teraz dokładnie.
Znaczy nawet chyba więcej sposobów. Generalnie jest dwustronna i zależnie od tego, od ilości graczy.
Nawet więcej sposobów. Tak jest. Możemy sobie tak dołączyć, albo możemy sobie tak dołączyć.
O, będziemy sobie... No i mamy różne pomieszczenia, po których biegamy i strzelamy.
Spoko.
I to jest właściwie wszystko, co mamy w pudełku.
Tak jest. No i końcówka od naszej postaci.
I to.
Nie, to źle zabrzmiało.
Tyle wystarczy, tak. Tutaj nie ma niczego za bardzo. Słuchajcie, ale graliśmy dzisiaj, jest mega adrenalina. Rzeczywiście biegamy, strzelamy i jest po prostu hype i emocja.
Jest po prostu fajnie. Tak więc słuchajcie, już niedługo recenzja na kanale GameTrollTV. Czekajcie.
Stay tuned.
Dokładnie.